Zapraszamy Piotrka do przodu i podziel się z nami tym, co przygotowałeś. Zaraz przesuniemy tak. Tak, żeby nie zasłaniać. Okej. Sprawdzę, czy widać na kamery. Bardzo dobrze.
No to chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Tak jak pastor prosił, też tak myślę, że tak miało być. Wszystko się dzieje po coś, na coś.
Blisko ust, trzymaj, bo ci
Blisko o ust, dobrze. Też dobrze. I słuchajcie, dzisiaj, tak jak tutaj moja rodzina też w jakiś sposób modliliśmy się o nasze małżeństwo, o naszą rodzinę, to ja taki też temat przygotowałem. Krótki temat związany właśnie z rodziną. I na co dzień w ogóle zajmuję się jakby takimi właśnie rodzinami, pracuję właśnie z rodzinami, z osobami, które zmagają się z różnymi problemami, z różnymi osobami uzależnionymi, osobami, które są chore też w różnych kwestiach psychologicznych, psychiatrycznych. I też myślę, że ten temat jest taki dosyć szeroki. Napisałem sobie miłość większa niż świat. Słuchajcie, myślę, że zacząłbym od tego cytatu z rozdziału drugi, rodzaju, drugi, werset 24. Dlatego opuścił człowiek ojca swego i matkę swą i połączył się z żoną swoją i będą jednym ciałem. Myślę, że od tego bym w ogóle zaczął. Co to jest w ogóle bycie w relacji z drugą osobą, że to jest dla mnie osobiście połączenie najpiękniejsze, które daje właśnie możliwość, że jesteśmy zawsze razem. Połączenie nie tylko jakby cielesne, ale też i jako całościowe. Tak to widzę i myślę, że takim Bożym planem dla małżeństwa, że myślę, że Bóg stworzył nasze w ogóle małżeństwo jako takie przymierze. Myślę, że to jest przede wszystkim przymierze miłości, jedności, wzajemności, wsparcia, bycia, widzenia, bliskości. Myślę, że też takiego bycia głębokiej relacji. Ale pierwsze, co powinno być, to powinno być na samym początku, to jest Bóg, a potem ta rodzina. Bo jeżeli tam nie ma Boga, to i nie ma rodziny.
Powiem wam szczerze, że przychodzą do mnie różni ludzie i większość tych małżeństw, większość tych ludzi, jeżeli im zadam to pytanie, kto jest twoim autorytetem, nie wchodząc już, bym powiedział, w jakąś teologię, większość tych ludzi mówi, że nie mam autorytetów. I to jest dla mnie przerażające. To jest trudne. No jak ja mogę być człowiekiem bez autorytetu i nie mieć jakiegoś autorytetu? No jestem pogubiony. Nie mówię, bo często pewnie w różnych momentach ja czy ktoś tam tutaj z braci, sióstr też miały takie momenty. Myślę, że małżeństwo to nie jest to umowa na ani wygoda, ale Boży przede wszystkim plan. To tak myślę, że to jest to, by dwoje ludzi razem uczyło się przede wszystkim, jak być ze sobą, miłości, cierpliwości, wierności, zrozumieniu. Sama nazwa tutaj tej jakby przysięgi. Często przychodzą te kobiety, mają roszczenia, mają trudności, nie rozumieją tych podstaw nawet tej, bym powiedział, ja pytam się, czy biorąc ślub pani się zastanowiła nad tą całą, bym powiedział, jakby przysięgą. Wyjdź za mnie, nie przede mnie. Wyjdź za mnie, a nie przede mnie. Nie? Wyjdź za mnie. Czyli ja jestem tutaj jakby osobą, która, no, jestem facetem, jestem mężem, który w jakiś sposób chroni, trzyma ten dom, tak? Ale to nie znaczy, że mam być jakąś tam, nie wiem, skrajną też osobą przemocową i iść w tym kierunku. Więc myślę, że miłość, cierpliwość, wierność, bliskość, plany w dzisiejszym czasie wydawałoby się, że to jest dosyć proste, a patrząc na moje doświadczenia, też i osobiste, ale też i myślę ludzi, którzy przychodzą do mnie, no jednak można szybko się pogubić w tym wszystkim, bo ten diabeł cały czas siedzi i mówi: jesteś wspaniały, jesteś najlepszy, jesteś wyjątkowy, tobie się to należy. Ty jesteś jednostką samą w sobie. No, myślę, że to się troszkę, no niestety przeszło w taki egoizm. Ja sobie tutaj napisałem, że jestem w centrum. To jest tak, jakby dzisiaj świat pokazuje nam, że ja muszę być w centrum.
Współczesny człowiek chce być w centrum, tak? Ja chcę być szczęśliwa, ja mam rację, ja zasługuję, ja potrzebuję, ja wymagam, ja chcę tak mieć, dlaczego mam nie mieć takich praw? No, często słyszę też takie słowa, słuchajcie, nie? A Biblia ostrzega. Cytat z 2 Tymoteusza, trzeciego, pierwszy i drugi werset. W dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi i pyszni. Ja myślę, że patrząc na dzisiejsze czasy, myślę, że to są czasy ostateczne. I mogę powiedzieć to z pełną taką świadomością. Patrząc nawet na moją pracę, jak ja patrzę, to jest coraz więcej tej chciwości, coraz więcej jest jakby no, konformizmu takiego bym powiedział, ale też jest fanem być w jakiś sposób, nie wiem, osobą złą po prostu. Nie robi, nie ma sumienia. Ja się nieraz zastanawiam, czy ludzie nie mają sumienia. Gdzie to sumienie jest? Gdzie to serce? I powiem szczerze, że no myślę, że to właśnie jest związane i że to jesteśmy w centrum. Że ja jestem w centrum świata, ja chcę być w centrum, chcę być w jakiś sposób najlepszy, pogonić za tym, bym powiedział, światem narcystycznym, no tak byśmy powiedzieli. Myślenie o sobie w małżeństwie, no myślenie o sobie w małżeństwie to jest po prostu, no w moim poczuciu tragedią. Ja nie mówię tutaj, żeby w jakiś sposób zaniechać swoje podstawowe potrzeby Masłowa, ale no myślenie w takiej kategorii zabija wszystko, zabija miłość, zabija jakby cokolwiek, co jest zbudowane na tej właśnie podstawie związane w relacji z małżonkiem. Kiedy jedno z małżonków zaczyna żyć tylko dla siebie, co się dzieje? Popatrzmy na te media, popatrzmy na telefony, popatrzmy na te wszystkie programy. Skąd się biorą te programy w ogóle? Nie wiem, no, które mówią o tym, no, że jest trudno spotkać się dwoje ludzi.
Jest w dzisiejszym czasie bardzo, bym powiedział, propagowane, że nie wiem, rozwód, propagowane są złe rzeczy, narkotyki, jakieś, wiecie, sytuacje takie, nie wiem, rozpusta, bo aż mi się nie chce tego opowiadać nawet, bo to nie przystoi. To wszystko jest propagowane i to jest modne. To jest po prostu fajne. Propaguje się po prostu, czym jest większa patologia, tym jest bardziej to propagowane. Popatrzmy na sport nawet, jak on wygląda w tej chwili. We wszystkich sferach jest propagowana po prostu, no, w jakiś sposób taka patologiczna sytuacja. A jeżeli ja powiem na przykład, że ja jestem chrześcijaninem, że ja nie piję, że ja nie palę, że ja nie ćpam, że ja mam wartości zupełnie inne, no to jestem traktowany jak intruz. Jestem traktowany jak jakiś dziwoląg. Ale też było powiedziane, żebyśmy się nie upodobniali do tego świata. I myślę, że kiedy jedno z małżonków zaczyna żyć dla siebie, zapomina o służbie przede wszystkim drugiemu człowiekowi. To znowu ten egoizm. Ja nie będę myślał, a co ona tam, a co on, a ja myślę o sobie, mam takie potrzeby, on ma inne potrzeby, dobrze, no to niech on sobie ma swoje potrzeby. Ja mam swoje urazy, ja mam swoje potrzeby. On nie realizuje, ale nie ma tutaj otwarcia serca, rozmowy, miłości. Z jakiegoś powodu to się dzieje. Z jakiegoś powodu to się dzieje, że zapominamy o drugiej osobie. Prawdziwa miłość nie mówi, co ja mam z tego. Prawdziwa miłość nie mówi z tego, że ja muszę coś mieć, jakiś handel, ale ten świat nam pokazuje. No przecież ty dajesz tyle, to ty tyle, ja tyle, to on tyle. I z tego też biorą się różnego rodzaju, no niestety, trudności w relacjach. Wszystko jest po prostu narcystyczne. Te zachowania dla mnie są narcystyczne i chrześcijaństwo jest zupełnością odwrotnością tego, że właśnie ku człowiekowi pomaganie nie dlatego, że mam coś z tego, tylko po prostu mam takie poczucie serca. Chcę to robić. Chcę w jakiś sposób zaspokajać swoją rodzinę, zaspokajać swoją... Wiem, że moja córka, moja żona lubi coś, to ja zrobię to z poczucia otwartości serca. Ja po prostu chcę, żeby było przyjemnie im, tak? I nie liczę tutaj, co ja mam z tego.
Ten świat niestety mówi nam zupełnie co innego. Co mogę dać, co mam z tego. Tak kochał Chrystus ofiarnie, wiernie, bezwarunkowo. A my chcemy ciągle coś z tego mieć. My chcemy coś ciągle jak handlować. Czy da się handlować? My teraz z Efezjan 5:25. Mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Myślę, że tutaj tylko jest napisane o mężach, ale też myślę, że i żony miłujcie swoich mężów. Myślę, że to cały czas jest to jakby patrzenie na drugiego człowieka. Myślę, że ten pogoń za pieniędzmi w dzisiejszym czasie, co jest takim pragmatycznym, no bym powiedział, jest nam to potrzebne, ale no teraz ja widzę doskonale, patrząc na ileś tam lat, że to jest po prostu celem samym w sobie. Ludzie się zachorowują. Ludzie przychodzą z dziećmi, z rodzinami, ja rozmawiam z nimi i mówią, ja słucham tego, to tam pracują po prostu ponad siły ludzie. Mam samochód, chcę mieć jeszcze lepszy samochód, chcę mieć jeszcze lepszy dom, chcę mieć jeszcze lepsze buty, jeszcze i jeszcze i jeszcze i jeszcze, nie? Ten po prostu materializm. I łatwo się w to wejść. Ja jestem sam też takim przykładem. Myślę, że pracy dosyć mam dużo i jakby mogli, to by jeszcze mi wrzucili jeszcze z kilka. I muszę się bronić po prostu przed tym, żeby odmawiać. Ktoś powiedział, że to jest bardzo dobrze. No ale to jest kosztem zawsze czegoś. Zawsze jest to kosztem czegoś. I większość tych rodzin, które przychodzą, to one mają wszystko, wiecie? No, jak opowiadałem, baseny, no wszystko, dosłownie wszystko. Ja nie słyszę, żeby tam przychodziły do mnie jakieś biedni ludzie. Tylko wiecie, tam nie ma w ogóle tak naprawdę domu, tam nie ma ciepła. Tam są piękne budynki, piękne samochody, piękne trawniki, piękne panie, które sprzątają. Wszystko jest piękne na zewnątrz, a w środku, jak jest napisane w Biblii, zgnilizna. Bo to dziecko jest samo w pokoju, to dziecko jest wychowywane sobie samo. Ten mąż zachorowuje się, ta żona sobie też ma swój świat. Oni mają swoje światy. Każdy z tych ludzi potem potrzebuje pomocy.
I to jest właśnie ten materializm. Dziś wielu ludzi mierzy wartość małżeństwa sukcesem materialnym. Mamy też trudne czasy związane z naszą historią, tak? Ale też jest taki medialny, bym powiedział, społeczny nacisk na to, żeby muszę wyjechać na wycieczki, muszę jechać, jak słucham tych młodych ludzi, pierwsze co, to on musi wyjechać za granicę, on musi, tak, on musi mieć super pracę, no. No i to jest po prostu taki bardzo zmentalizowany, bym powiedział, czas, nie? Mental jest w jedną stronę. Konsumpcyjność, takie szybkie branie, przeżywanie, nie patrzenie na emocje. Mnie to bardzo smuci. Czyli dom, samochód, wakacje, wszystko to jest dobre, ale myślę, że tak jak tu wiecie doskonale, nie może to się stać bożkiem. Bo jeżeli jest miłość do pieniędzy, to jest największy grzech. Ja może cytaty mówię tak nie z głowy, nie jakoś tam, jak to dokładnie jest napisane, ale kwintesencja jest ta sama. Że ja mogę sobie bożka zrobić z pracy, ja mogę sobie bożka zrobić z samochodu, ja mogę sobie zrobić bożka z kariery, ja mogę sobie bożka ze wszystkiego zrobić, nie? I tu jest kwestia tego, że ten diabeł, ten świat nam to pokazuje i mówi, weź sobie to, proszę bardzo, zjedz tego pańskiego stołu diabelskiego, może to, może to, a może jeszcze więcej, a może jeszcze więcej. I tak to wygląda. A przecież szczęścia nie jest w tym, ile mamy, ale w tym, ile miłości jest między nami. Ile tej miłości jest między nami. Ja muszę powiedzieć, że to jest nieskromne, ale co powiem, ale mi się źle nie powodzi. Naprawdę, bo bym skłamał, Panie Boże, jakbym powiedział. Mam co jeść, mam gdzie mieszkać, nie mam kredytów na mieszkanie i tak dalej. Ale ja przypominam sobie, my z moją żoną znamy się od szkoły średniej się znamy. Od szkoły średniej się znamy. I były takie momenty, gdzie naprawdę nie było pracy, był 2000 któryś rok, pamiętacie, 24% bezrobocia i naprawdę nie było pracy, nie? I myślę, że w niektórych momentach byliśmy bardziej szczęśliwi w tym jednym pokoju niż w tych, dajmy na to, 65 metrach czy tam 70 metrach, w których mieszkamy i siedzimy w oddzielnych pokojach nieraz.
Więc myślę, że to nie jest tu kwestia wygody, tylko kwestia właśnie tego, żeby nie dać się temu światu. Cielesność i chcieństwa. Myślę, że dzisiaj ta pokusa chcieństwa to jest głównym jakby tematem. Dzisiaj świat mówi, że masz wyglądać. Słuchaj, twoje ciało, ty masz po prostu super wyglądać. Ty masz dbać o siebie. Rób co czujesz, co chcesz. Dbaj o swoje zewnętrzne rzeczy. To nam ten dzisiaj świat też pokazuje, nie? A Słowo Boże uczy inaczej. 1 Koryntian 6:19. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego? Cielesność. Wiecie, ile ludzi, o tym się nie mówi. Oprócz tego, że ta jest jakby kult ciała, kult zewnętrzności, kult pieniędzy, kult jakiegoś, to nie mówi się o tych młodych ludziach, którzy właśnie w tym kulcie cielesności, czy też w małżeństwach, no, dotykają takich obrzydlistw po prostu, pornografii, zdrad. I o tym się nie mówi. Zwłaszcza też w moim poczuciu nie mówi się to w kościołach protestanckich. Dlaczego? Znaczy w naszym kościele o pornografii w ogóle, nie? To jest temat w ogóle, uważam, że jakoś tam... A ja uważam, że to właśnie ten dzisiejszy świat, te komórki, to wszystko pozwala nam na to, że mamy na tego diabełka po prostu na wyciągnięcie ręki. Na wyciągnięcie ręki można skorzystać z tego. Więc świat dziś mówi, słuchaj swojego ciała, rób to, co czujesz, masz do tego prawo. A Słowo Boże mówi zupełnie inaczej. Pożądanie, pornografia, zdrady niszczą duchową więź. Tak sobie napisałem. Miłość staje się wtedy towarem. Kupiłam, kupiłem, obejrzałem, zapłaciłem, wymienność. Ona mi daje, ja mu jej daję. Ja daję pieniądze, ja wymagam. Ja sprzątam, to on też powinien coś. I taka wymiana jest ciągła. Więc miłość staje się wtedy towarem, a nie przymierzem. Prawdziwe małżeństwo to przede wszystkim miłość, bliskość, wierność. Nawet wtedy, gdy emocje słabną. I myślę, że taki, na koniec powiem taki przykład życia wzięty, nie mój osobisty, ale myślę, że też tutaj mogę się tam jakoś tam podpisać. Paweł, małżeństwo, pewne małżeństwo.
Nazwijmy ich Anna i Paweł. Mieli wszystko, dobry dom, auto, kariera. Z czasem jednak jedno z nich zaczęło myśleć tylko o sobie. Siłownia, dieta, operacje, ubrania, podziw, lajki na Facebooku, na Instagramie, wycieczki. Chcieli być po prostu bogatsi. Bogatsi. Jedno z nich czuło się coraz bardziej samotne. Ich rozmowy zamieniły się w pretensje. Każdy siedział sobie w swoim świecie. Wtedy jedno z nich powiedziało: nie chcę tego bogactwa. Chcę być z tobą. Być z tobą i chcę się z tobą modlić. Chcę być osobą, która się ze mną modli. To przebudziło ich. Zrozumieli, że zapomnieli o tym, co najważniejsze. Zaczęli razem się modlić, przebaczać sobie, otwierać swoje serce. Bóg odnowił ich małżeństwo. Bo kiedy Jezus wraca do centrum, wszystko inne wraca na swoje miejsce. Ja myślę, że drodzy bracia i siostry, może być taka sytuacja dzisiaj. Popatrzcie sobie w głąb swojego serduszka. Ja też patrzę w swoje, że też przeżywasz jakąś trudność. Może jest w nim za dużo jakiegoś egoizmu, może myślenia o sobie, chciwości, może jakaś cielesność, jakieś pokusy, które przychodzą. Ale Bóg wciąż ma moc, by uzdrowić moją i waszą relację w waszych domach. Czy to z twoim małżonkiem, czy to z twoim synem, czy to z twoją mamą, czy z kimkolwiek. Nie upodabniajmy się do tego świata. Rzymian 12:2. Lecz przemieniajcie się przed odnowienie umysłu. Przez odnowienie umysłu. Zatrzymajcie się. Ja też się chcę zatrzymać. Zamiast patrzeć na siebie, spójrz na Chrystusa. On pierwszy nas umiłował. W jej miłości uczy nas o małżeństwie. Na koniec chciałbym, żebyśmy się pomodlili.
Panie Jezu, oddaję Tobie moje i Twoje małżeństwo. Wszystkie małżeństwa zranione. Ty wiesz, jak bardzo, bardzo potrzebuję Twojej miłości. Jak bardzo potrzebuję pokoju w swoim sercu. Panie Boże, ulecz serce moje, które może się oddaliło. Usuń moją pychę, gniew, złość, brak przebaczenia, zawiść. Naucz nas kochać. Naucz mnie kochać, Boże, tak jak Ty kochasz mnie. Wierny jesteś, Boże, i bezwarunkowy. Zawsze kochasz. O co bym nie poprosił, to dostaję. Niech Twoja obecność zamieszka w naszym, i w moim, i w Twoim, ktokolwiek to słyszy, domach. A Twoja łaska przeminie. Co zostało zniszczone, niech się skończy. Amen.
Amen.